Cześć! Dziś robimy szybciutkie podsumowanie i rozstrzygnięcie konkursu. 17 stycznia dodałem post na fanpage z filmikiem konkursowym. Wystarczyło polubić fanpage, udostępnić filmik i dodać komentarz z wynikiem sobotniego meczu między Manchesterem City a Tottenhamem i podać strzelca chociaż jednej bramki. Udział wzięło 19 osób. Sprawdźmy, jak poszło. 1-1 Kane, 0-0, 3-1 Aguero, 1-2 Ali, 2-1 Kane, 1-0 Ali, 2-0 Ali, 1-1 Aguero, 1-0 Aguero, 0-0, 0-1 Kane, 1-2 Ali, 2-2 i tutaj mamy pięknie trafiony wynik, ale niestety strzelca bramki już nie. 2-1 Aguero, 1-2 Kane, 1-1 Kane, 1-1 Kane, 2-2 Nolito i znowu trafiony wynik, ale chybiony strzelec bramki, 1-3 Kane i 1-1 Aguero. Łukasz Książek natomiast został wylosowany jako osoba wygrywająca nagrodę bonusową. Także Łukasz, zapraszam, napisz do mnie na fanpage. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach, żeby być na bieżąco z filmikami i konkursami. No i wiadomo, napędza mnie to do dalszej pracy. Ruszamy też z nową serią wygranych kuponów. Waszych kuponów, drodzy widzowie. Wysyłajcie mi na fanpage swoje wygrane kupony, pochwalcie się, a ja pod koniec każdego tygodnia wybiorę najciekawsze i najlepsze i skleję z tego jakiś fajny odcinek. Fanpage macie oczywiście w opisie filmiku na dole. Serdecznie dziękuję za wyświetlenia, za to, że oglądacie, za łapki, czy to w górę, czy w dół, no i oczywiście za subskrypcję. Trzymajcie się, piąteczka.